Warsztaty kulinarne w naszej części kuchennej. A to wszystko w ramach eventu CISPA Event 2019. Proszę Państwa, jeszcze taka mała atrakcja, ponieważ o godzinie 16:40 spod plaży ruszać będzie, już za chwilę ruszać będzie parada, więc prosiłbym o to, że te osoby, które mają ochotę wziąć udział w paradzie wędrującej od plaży tutaj na plac, więc serdecznie zapraszam. Za jakieś 6 minut rusza parada spod plaży, kolorowo, muzycznie. Będziemy zmierzać tutaj na plac, a my powolutku też będziemy, proszę Państwa, szykować się do finału regat, które odbyły się dzisiaj w ramach Dni Stepnicy. I będzie się działo, będzie się działo, proszę Państwa, będzie się działo. Cały czas, proszę Państwa, CISPA Event działa, więc prosiłbym o to, proszę Państwa, żeby uczestniczyć aktywnie, a na scenie szykuje się już powolutku zespół AG Band, również nasi goście z Litwy. Proszę o to, żeby aktywnie uczestniczyć w działaniach, a tak naprawdę, proszę Państwa, życzę miłego odbioru, a tych Państwa, którzy chcą wziąć udział w paradzie, prosimy o to, żeby stawili się na plażę tutaj u nas w Stepnicy. Dziękuję bardzo serdecznie. Mała przerwa techniczno-muzyczna.